Prawdopodobnie największa produkcja w historii Marvela i MCU trwała ponad 3 godziny. Avengers Endgame było przepełnione masą rzeczy, które jeszcze kilka lat temu wydawało się być niemożliwe. Zdawać się też może, że tak długi film zawiera wszystko, co mógł, jednak z dnia na dzień pojawiają się informacje, które temu zaprzeczają. Na naszym kanale znajduje się już film o wyciętej scenie Thora czy prawdopodobnym alternatywnym zakończeniu filmu. Wydawać się może gdzie więcej, ale takich rzeczy jest naprawdę po prostu ogrom. W internecie pojawiły się zdjęcia, które wskazują na to, że w filmie nie ujrzeliśmy gigantycznej sceny z udziałem Kapitan Marvel. Przed rozpoczęciem tego odcinka mamy do was małą prośbę. Staramy się tworzyć wam ciekawe filmy, więc bylibyśmy wdzięczni za zostawienie subskrypcji. Was to nic nie kosztuje, a dla nas to wielka motywacja. Po premierze filmu Avengers Endgame wiele osób narzekało na to, że nowo wprowadzona postać do MCU, Kapitan Marvel, nie dostała wystarczająco dużo czasu. Widzieliśmy ją na samym początku filmu, gdzie Avengersi zabili Thanosa i pod koniec, czyli podczas bitwy w siedzibie naszych bohaterów. Spore grono widzów było zdziwione, że prawdopodobnie najsilniejszy bohater ze wszystkich Mścicieli był wykorzystany tak płytko. Przygody Carol Danvers trafiły do kina krótko przed Avengers Endgame i dodatkowo zostały różnie przyjęte. Film jednak zarobił ponad $1 miliard i jest to wystarczająco dużo, aby Marvel dalej promował i planował kolejne przygody Kapitan Marvel. Tak więc powiedzieliśmy już sobie o tym, że wiele osób było rozczarowanych tym, że Kapitan Marvel miała tak mało czasu na naszych ekranach podczas 3-godzinnego seansu. I tutaj mamy dwa główne ku temu powody. Pierwszym z nich jest chęć świeżego pokazania bohatera w kolejnych filmach. Gdybyśmy już tutaj, w tak wielkim konflikcie dostali cały potencjał tego bohatera, to jej kolejne, solowe filmy musiałyby się nieźle wysilić, aby dać nam coś świeżego. Była obecna podczas walki z Thanosem, odegrała wielką rolę, jednak cały jej potencjał nadal kryje się gdzieś w niej i właśnie na tym będą budowane jej kolejne przygody. Drugim powodem jest to, co sama Carol powiedziała na początku tego filmu. Całe 3 godziny skupiały się na walce o odzyskanie dawnej Ziemi, jednak nie tylko nasza planeta na tym wszystkim ucierpiała. Tak samo ucierpiała połowa całego wszechświata i o ile Avengersi starają się przywrócić jakiś ład na Ziemi, to Kapitan Marvel stara się pomagać innym mieszkańcom wszechświata.
And if you don't mind my asking, where the hell have you been all this time?
There are a lot of other planets in the universe. And unfortunately, they didn't have you guys.
Nie dałoby się pokazać też jej przygód, nawet w jakimś urywku, ponieważ cały film musiałby trwać kolejną dodatkową godzinę. Te wszystkie powody można byłoby wymieniać i wymieniać, jednak jak się okazuje, Kapitan Marvel miała dostać kilka scen, które skupiały się wokół niej. Jakiś czas temu w internecie pojawiły się zdjęcia, które są dowodem tego, że były kręcone dodatkowe sceny z udziałem właśnie nowej bohaterki. 3 zdjęcia w szczególności przedstawiają Kapitan Marvel będącą jeszcze w Vormir. Z tych zdjęć można wywnioskować, Dwie rzeczy. Po pierwsze, są one zrobione jeszcze przed pięcioletnim skokiem w przyszłość, ponieważ tutaj Carol ma długie włosy. Po tym, jak akcja przeniosła się do przyszłości, widzieliśmy ją w rozmowie z Czarną Wdową już w krótkich włosach. Dodatkowo właśnie w takiej fryzurze pokazała się w końcowej bitwie pod koniec Avengers Endgame. Po drugie, przez cały czas trwania filmu nie było słowa o tym, że Kapitan Marvel ma pojawić się w Vormir. Zdjęcia ewidentnie pokazują, że jest to to samo miejsce, gdzie Thanos poświęcił Gamorę, a później dobrowolnie poświęciła się Natasza. Wygląda więc na to, że początkowo któraś z misji musiała wyglądać kompletnie inaczej. Po głębszej analizie tych zdjęć wyszło na jaw, że nie są to zdjęcia z nagrania jakiejkolwiek sceny. Są to pierwsze ujęcia stroju Kapitan Marvel przy kamerach, którymi kręcono Endgame. Warto przypomnieć, że bracia Russo ujawnili, że sceny Carol były nagrywane przed tym, jak był nagrany jej solowy film. A przecież ten wyszedł jako pierwszy. Wychodzi na to, że wszystkie sceny z jej udziałem były nagrane przed nagraniem samego filmu Kapitan Marvel. A więc zdjęcia nie są fałszywe, po prostu niczego nie dowodzą. Jednak osoba, która te zdjęcia opublikowała w sieci, twierdzi, że po tych testach kamery zostały nagrane sceny z jej udziałem. Jednak już wtedy nikt nie miał dostępu do planu filmowego. Więc wygląda na to, że rzeczywiście powinniśmy byli dostać scenę na Vormir z jej udziałem. Kiedy pojawią się informacje na ten temat, na 100% was poinformujemy. Jednak w internecie pojawiła się jeszcze jedna informacja na temat tych zdjęć. A co jeśli te zdjęcia specjalnie były nagrane tylko po to, aby oszukać potencjalne przecieki? Taka zagrywka jest dość znana w wielkich produkcjach właśnie jak Avengers czy Gra o Tron. W przypadku tej drugiej nawet zostały nagrane inne zakończenia tylko po to, aby oszukać potencjalne przecieki i do samego końca trzymać widza w niepewności, jeśli chodzi o to, które zakończenie będzie prawdziwe. Robert Downey Jr. potwierdził, że cały zespół poświęcił gigantyczną ilość czasu, aby nagrać sceny, które nie miały sensu, jednak z punktu widzenia przecieków zainteresowałyby każdego. Cała sytuacja z Kapitan Marvel jest dość ciekawa, ponieważ bohaterka ma i swoich i przeciwników, i swoich fanów. Na Rotten Tomatoes widzowie ocenili film na 56%, a krytycy na 78%. Trzeba przyznać, że jak na standardy MCU jest to nie najlepszy wynik. Jednak, jak wspomnieliśmy na początku, film swoje zarobił, więc krótko po Spider-Man Far From Home możemy oczekiwać zapowiedzi kolejnych przygód Carol Danvers. Dlaczego akurat wtedy, zapytacie? Latem, po premierze filmu o Człowieku Pająku, Marvel ujawni wszystkie plany na czwartą fazę MCU. Wtedy to dopiero będzie się działo. Zanim przejdziemy dalej, mamy dla was całkiem ciekawą ofertę. Chcecie wyglądać jak Iron Man, a może Spider-Man, a może Spider-Gwen, Loki, Venom? To teraz macie całkiem świetną okazję. Wystarczy, że wejdziecie w pierwszy link podany w opisie, gdzie znajdziecie setki ubrań z grafikami z Marvel, DC Universe czy Gry o Tron. Dodatkowo z naszego linku dostaniecie niesamowite promocje, o których dowiecie się też w opisie. W ten sposób pomożecie nam rozwijać kanał, więc za wasze wsparcie dziękujemy.
I to by było na tyle z prawdopodobnej sceny Kapitan Marvel, która została wycięta z Avengers Endgame. A wy chcielibyście więcej scen z jej udziałem, czy może tyle, ile dostaliśmy, było idealnie? Jesteśmy zawsze ciekawi waszych opinii, więc dajcie nam znać w komentarzach. Zapraszamy też do odwiedzania naszych social mediów, takie jak Facebook, Twitter czy Instagram, gdzie znajdziecie masę ciekawych rzeczy ze świata popkultury. Tak więc panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z Just Culture, dziękuję wam bardzo za uwagę i słyszymy się już wkrótce.